Jesteśmy na targach książki historycznej, które można powiedzieć, że otwierają sezon przedświątecznych zakupów, przedświątecznego szaleństwa i Capital Book przygotował, wydawnictwo Capital dokładnie, przygotowało nowości na ten czas. Co prawda niektóre nowości są jeszcze z okresu października, ale też mamy nowości specjalnie na grudzień, na okres świąteczny tej świątecznej gorączki. I zaprezentuję Państwu właśnie nasze pozycje, które są godne zainteresowania z całą pewnością, też ciekawe i można powiedzieć, że odkrywają pewne sekrety. Ale zaczniemy od czasów średniowiecza, mianowicie Psi żywot najemnika. Wydawnictwo Capital, wydawając książki Bunscha, poszło linią właśnie powieści tak zwanych piastowskich. I Psi żywot najemnika właśnie dotyczy tego okresu średniowiecza, gdzie mamy Bolesława Krzywoustego i tam różne historie obyczajowe związane też z naszą historią, gdzie różne spiski, sekrety są jakby w tej książce poruszane, pokazywane i pokazują właśnie barwność tego wspaniałego okresu piastowskiego, gdzie polskie państwo się właśnie tworzy i my tworzą właśnie naszą historię. I kolejny tytuł, co jest starszy, to jest Będziesz wisiał Grzegorza Brauna. Jest to książka wydana przy okazji właśnie tych słynnych słów. Oczywiście niektórzy mówią, że powstała wcześniej, została wydrukowana, bo to nie jest możliwe, żeby ukazała się tam jakieś półtora tygodnia po tym, jak doszło do tych słów właśnie słynnych na mównicy. Nie, książka powstała zaraz po tym. Jest to zbiór wypowiedzi sejmowych pana Grzegorza Brauna, który tak jest prześladowany przez panią marszałek Witek. Książka jest o tyle godna zainteresowania, ponieważ jakby przedstawia pewien program polityczny pana Grzegorza, przedstawia to, co on tak naprawdę uważa na wiele tematów i można spotkać właśnie pana Grzegorza takiego merytorycznego, gdzie często w mediach głównego nurtu przedstawiany jest jako wariat, ale tutaj mamy właśnie z krwi i kości pana Grzegorza Brauna. Kolejnym tytułem, który wyszedł przy okazji 11 listopada, przy okazji Święta Niepodległości, jest to książka o Sergio Ramellim. Jest to młody chłopak, student był, bo został zabity przez komunistów we Włoszech w czasie tych słynnych walk, gdzie tam strzelano się, narodowcy, tam włoscy z komunistami strzelali do siebie i on jest jedną z tych ofiar. Nie zastrzelono go, a mianowicie zginął w sposób tragiczny, zabity przez swoich kolegów ze szkoły kluczami francuskimi.
Sergio Amelii umarł tak naprawdę dwa razy. Raz umarł, ponieważ został zabity, ale też jego pamięć w trakcie tego wydarzenia i po tym, co się działo, była też zabijana przez swoich kolegów ze szkoły, przez włoski wymiar sprawiedliwości, przez nauczycieli w szkole i przez polityków. Jednak pamięć jego cały czas żyje i tutaj przedstawiamy historię chłopaka, który był ofiarą terroru komunistycznego w tym okresie po 1968 roku. Kolejną pozycję, którą mogę Państwu polecić, jest książka napisana przez Amerykanina Idioci, kłamcy, psychole i ja. Jest to książka, która porusza polski wymiar sprawiedliwości, dokładnie polskie sądownictwo i co ciekawe, autor, promując jakby tą książkę, przytoczył pewną historię związaną z artykułem, który miał być opublikowany jednym z dużych dzienników polskich. I nie powiem oczywiście nazwy tego dziennika, no bo jak wiadomo, Adam Michnik by się na mnie pewnie obraził, gdzie jeden z dziennikarzy miał opublikować ten artykuł i po jakimś czasie urwał się kontakt z tym dziennikarzem. No i zadzwonił właśnie autor tej książki do niego, zapytał się, co się dzieje. On później po jakimś czasie oddzwonił i powiedział, że niestety, ale nie może ten artykuł być opublikowany, ponieważ on uderza w polski wymiar sprawiedliwości. Ze swojej strony mogę dodać, że no, nie można mówić, że jest jakaś kasta, że polski wymiar sprawiedliwości jest niewydolny, że nie, możliwe, że mamy do czynienia, nie my jesteśmy wariatami, tylko ci, którzy tam pracują. I właśnie ta książka porusza tą, dotyka tej podróży po tych różnych salach sądowych, poprzez sterty różnych papierów związanych z pozwami i myślę, że jest całkiem niezłą książką sensacyjną. Kolejną książką, którą mogę Państwu polecić, jest Multikulturalizm w ujęciu Feliksa Konecznego. No, Feliksa Konecznego nie trzeba polecać, ponieważ jest to swego rodzaju klasyka, a ostatnio na polskim rynku księgarskim zaczęły się pojawiać kolejne pozycje, które omawiają jego myśl historyczną, jego myśl też polityczną i tą odpowiedzią też na tak zwaną tą teraźniejszość jest właśnie to ujęcie multikulturalizmu, które, jak dobrze wiemy, jest tematem bardzo żywym. I już tak wchodząc już prawie do sedna, ale polecę Państwu Kulisy manipulacji. Jest to książka napisana przeze mnie i przez Marcina Rolę, gdzie przechodzimy przez ten okres, można powiedzieć, tego 30-lecia Polski niepodległej, wolnej, gdzie po 1989 roku można powiedzieć, że Polska odżyła, stała się bogatym krajem kapitalistycznym, gdzie każdy może się wzbogacić, gdzie państwo wspiera obywatela. No i w tej książce obalamy ten mit i pokazujemy to, jak polskie społeczeństwo jest manipulowane. Książka nie zaczyna się stricte w 1989 roku, a też dotyczy tego, jak doszło do tych przemian okrągłostołowych i pokazujemy to, jak wygląda ten mechanizm okłamywania społeczeństwa, gdzie wskazujemy osoby, które za to odpowiadają, gdzie pokazujemy dobitnie, jak szary człowiek może być przez media, zwłaszcza głównego nurtu, manipulowany i może wylądować w tak zwanej rzeczywistości alternatywnej. A już na koniec, na deser podano danie, a mianowicie niepoprawny politycznie alfabet idei. Książka jest napisana też przeze mnie i przez pana Stanisława Michalkiewicza. Ja zadawałem pytania, a pan Stanisław Michalkiewicz odpowiadał. Jest to pierwszy tom. Jest to pierwszy tom. Na początku miał być to w ogóle jeden. Później, patrząc na to, że jest bardzo dużo różnych zagadnień, tych właśnie idei do opisania, podzieliłem to na trzy, ale teraz już wiem, że no, najpewniej się skończy to na czwartym. Pierwszy tom jest napisany alfabetycznie. Poruszamy tutaj takie zagadnienia jak antysemityzm, antypolonizm, globalizm, faszyzm, ekologizm i wiele innych, gdzie pan Stanisław Michalkiewicz no, po prostu bezpardonowo podchodzi do wielu tematów, gdzie no, powiem szczerze, że też nie spodziewałem się, że tak ostro można opisywać, gdzie tak ostro można wyrażać swoje poglądy i właśnie to jest ta przewaga tej książki, ponieważ tutaj pan Stanisław Michalkiewicz jest bez retuszu, bezkompromisowy. Jak jest to powiedzenie, że każdy kompromis z rewolucją jest kompromitacją, to właśnie pan Stanisław nie idzie na żaden kompromis z tymi różnymi złymi ideami, które nas otaczają. Szanowni Państwo, i jak mówiłem, jesteśmy na targach książki historycznej, które się kończą w niedzielę, ale księgarnia capitalbook.pl jest otwarta dla Państwa 24 godziny na dobę. Także serdecznie zapraszamy do nas do capitalbook.pl, gdzie będą Państwo mogli właśnie kupić te książki. One też mamy wersję w pakietach nowości Capital Book. Jest też pakiet Klasyka Wywiadu, gdzie są właśnie 4 książki, w których ja przeprowadziłem wywiady z różnymi autorami, między innymi właśnie dwie książki ze Stanisławem Michalkiewiczem. Także serdecznie Państwa zapraszam. No i do zobaczenia przed ekranami albo u nas na Tenisowej 8 w Warszawie.
Z przyjemnością donoszę, panie naczelniku, że właśnie pojawiła się najnowsza książka w postaci rozmowy pana Jarosława Kornasia i mnie, ze mną, pod tytułem Alfabet Idei. To jest dopiero początek, dlatego że doszliśmy zaledwie do litery D, a ten alfabet będzie obejmował cały analfabet. W związku z tym czekają nas jeszcze następne tomy, być może dwa, a być może nawet trzy. I dlatego polecam Państwu, bo już na targach książki tutaj na stoisku Capital Book ta książka od wczoraj jest.
Jeszcze ciepła, bo prosto z fabryki przyjechała, także zachęcam Państwa. Tam są omówione alfabetycznie rozmaite idee, no i ze wszystkimi implikacjami, jakie za sobą pociągają, ponieważ idee mają konsekwencje. Polecam gorąco.
Sergio Ramelli, historia, która nadal wzbudza strach. To jest książka o latach 70. we Włoszech, więc może się wydawać niezbyt aktualna, a jednak jej przesłanie jest tak bardzo aktualne, że powinno być rozpowszechniane, powinno być rozpoznawalne także w naszym kraju i w naszych czasach. To jest książka, która opowiada o zabójstwie na tle politycznym dokonanym na 18-letnim chłopaku, którego jedyną winą było to, że miał poglądy prawicowe, natomiast jego oprawcy, studenci medycyny, ale także koledzy ze szkoły, nauczyciele, dziennikarze, a także całe włoskie społeczeństwo raczej popierało komunizm, broniło komunistów i prezentowało wszystkie cechy charakterystyczne wojującego antyfaszyzmu de facto. Doprowadziło to do brutalnego zabójstwa, w efekcie którego studenci medycyny zamordowali pod domem 18-letniego chłopaka, który odważył się w swoim wypracowaniu skrytykować terrorystów z Czerwonych Brygad.
Dobry, dobry. Polecam serdecznie. Najnowsza pozycja. Odnośnie książkę jak Mao. Kulisy manipulacji.
Dlaczego to przesłanie jest tak ważne? Otóż pewne rzeczy się nie zmieniają, pewne rzeczy wciąż są takie same. Przemoc polityczna, nagonka na osoby, które myślą inaczej, wymachiwanie antyfaszyzmem i używanie etykietki faszyzmu jako pewnego cepa do bicia wroga jest wciąż aktualne. Dlatego to przesłanie się nie zdezaktualizowało i nie zdezaktualizuje się na pewno jeszcze przez wiele lat. Zachęcam do zapoznania się, ponieważ ta książka opisuje wiele podobnych przypadków, nie tylko historię Sergia, ale całe tło historyczne, społeczne, polityczne, a także właśnie mentalność i pewne rzeczy, które się nie zmieniają.
Proszę bardzo, panie. Porządnej.
Sergio Ramelli, historia, która nadal wzbudza strach. Wydawnictwo Capital, zachęcam.
Podniosę książkę jak Mao, Kulisy manipulacji, czyli teorie spiskowe, które stały się faktem. Szanowni Państwo, ujawniamy te kulisy, zaczynamy od okrągłego stołu, czyli spojrzenie młodych ludzi na to, dlaczego nas przede wszystkim wyniszczono w naszym państwie, dlaczego na przykład młodzi musieli powyjeżdżać Na zmywak Jedwabne, szanowni Państwo, kwestia afery Rywina, afera FOS, nazwiska, wszelkie możliwe teczki i wszelkie możliwe, szanowni Państwo, dowody na to tak naprawdę, co powinno interesować mainstreamowe media, czyli nie same pierdoły, nie tym, czym żyją właśnie Polsat, TVN czy TVP, tylko ważne i ważkie sprawy w polskim interesie narodowym, ku świetności polskiej, niepodległości polskiej suwerenności. Tak jak Wam mówię na co dzień, właśnie na antenie telewizji w Realu 24. Serdecznie polecam. Pierwszy nakład praktycznie już się rozszedł, ale generalnie dodrukowujemy drugi. Kulisy manipulacji, czyli jak teorie spiskowe stały się faktem. Tu jesteśmy, jeżeli chcecie, zapraszamy dzisiaj Arkady Kubickiego w Zamku Królewskim. Segregacja nazistowska nadal trwa, ale my się jej bacznie sprzeciwiamy. Serdecznie polecam.